Siemano, siemano. Dzisiaj robimy kiełbasę. Przyprawy już dodane. Teraz mieszam, tak zwane masowanie. Tak, o, poklepiemy. Yy, przyprawy podam w opisie. Ile na każdy kilogram mięsa. Jelita już się nam moczą w letniej wodzie. Muszą poleżeć minimum pół godzinki, trzydzieści minut. Czekamy. Później będziemy pchać w kichę. O, teraz ładujemy nadziewarkę. Robimy takie kulki. O. I rzucamy, żeby nam powietrze fajnie wyszło. Żeby nie było pęcherzyków w kiełbasie. Żeby nam się fajnie nabijały jelita. Kuleczkę i ładujemy do lufy. Dobra. Zaraz się spotkamy przy zakładaniu jelit. Dobra, zakładamy jelito, moczymy lejek wodą, żeby nam lepiej to weszło, wślizgło się. O, i jedziemy z tematem. Coś nie za bardzo. Dobra, ja to założę i się, i się połączymy jeszcze raz, jak już będę nabijał. Zaczynamy nadziewać powoli. O. Tutaj jak na mięsko wyjdzie, wypcha powietrze. O, fajnie. Możemy zawiązać. Na jeden supełek styka. Napykamy kichę. No i wychodzi nam fajna kiełbaska.
Mm.
Takie pęteczko fajne wychodzi, ślimaczek. Ok. Zawiązujemy. Coś tu nie pykło nam niedobrze jest. Nie, nie pykło. No, coś to nie idzie. Śliskie, mokre. Dobra, mamy to. Tak to się prezentuje. No, kręcimy pęteczkę teraz. Pęteczka. Zależy kto jakie chce. Dłuższe, krótsze. My zrobimy gdzieś takie. O. Pierwsze to zakręcamy. Piękna. Robimy taki sam, takiej samej długości. I taki o. I pyk. Kręcimy zawsze w jedną stronę. Pięknie. I tak nam tu zostało. Tak dokręcamy. Dobrze. Wykałaczka. Tu gdzie są pęcherzyki powietrza, to przebijamy. O. I tak to wygląda właśnie. O. Jutro będziemy wędzić. No, kiełbaskę już mam nadzianą. W jelitach ładnie. Powiesiliśmy. Będziemy czekać do rana, jak się fajnie osadzi, wyschnie. I rano będziemy wędzić. Tak to się fajnie prezentuje. Szybko, ładnie, sprawnie poszło. Zachęcam, róbcie wędliny w domu. Nie ma porównania do tych sklepowych, farbowanych i chemicznych. No, Także do jutra. Jutro wędzimy. No, kiełbasa się fajnie usadziła, wyschła. Nie wiem, czy to słychać, jak suchutka jest. Fajnie szeleści. Będziemy wędzić. Tak to powinno wyglądać. Sucha, zero wilgoci. Będzie ładnie się wędziła. Super. No i zaczynamy wędzić. Tutaj mamy wiórki, cherry, to nie wiem, to chyba będzie wiśnia albo czereśnia. A tutaj zrębki, jabłoń, apel. Mini wędzarka rozpalona czereśnią, drewnem z czereśni, suchutkie. I już wszystko wsadzone. Zaczynamy wędzenie. Taka mała wędzareczka, pięć kilogramów wsadu. Wędzimy. Trochę jeszcze podsuszymy ciepłym powietrzem. Podsypiemy zrębki i wędzonko. Wędzenie, podwędzanie tak cztery pięć godzin. No, minęło jakieś dwie godziny. Ładnie już kolorek złapany. Myślę, że jeszcze z dwie godzinki i będzie super. Ach, się nie mogę doczekać. Fajnie to wygląda. Zrębki robią robotę z wiśni albo czereśni. Cherry, bo to wszystko się nazywa cherry. Patrzcie na to. Tu ślina cieknie. Patrzcie na ten kolor. Ta na dole to chyba się już podpieka, bo coś skwierczy. Ale to nic. Świetne. Minęło już jakieś trzy godzinki. Jak to się prezentuje? Super. Tam skwierczy na dole, tam jest taka miska. To wszystko, co, co skapuje na dół, to skwierczy. Myślałem, że to się już podpieka, ale to nie, to fajnie się wędzi. Takim delikatnym dymkiem. Nie hajcujemy nie wiadomo jak. Ach, super. Patrzcie, jak to wygląda. Jeszcze myślę, że z godzinę i będziemy parzyć.
Wodę już mamy nagrzaną do osiemdziesięciu stopni i będziemy teraz parzyć kiełbachę, aż w środku osiągnie temperaturę siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt cztery stopnie Celsjusza. Jakieś, myślę, że trzydzieści minut i będzie dobra. Nie parzymy zbyt długo, żeby nam się w środku nie zrobiła sucha. Po przykrojeniu, żeby się nie, <clears throat> nie rozsypywała. Zaraz wbiję termometr w którąś kiełbaskę. Jak w środku dojdzie do siedemdziesięciu dwóch stopni, no siedemdziesiąt cztery góra, to będziemy wyciągać. No, parzymy. Temperatura w środku już jest jakieś siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden stopni. Fajnie. No, poczekamy. Tak do siedemdziesięciu czterech stopni dojdzie temperatura w środku i wyciągamy do schłodzenia. No, kiełbasa nam się zaparzyła. Minęło trzydzieści pięć minut. Temperaturę mamy trzydzieści, trzydzieści, co ja mówię, siedemdziesiąt cztery, tak jak mówiłem, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt cztery stopnie. Wyciągamy. Teraz szybko musimy schłodzić, by zakończyć proces parzenia. No i schładzamy. Lejemy zimną wodę. Dobrze by było jeszcze tutaj rzucić kostki lodu, ale nie mam. Ale zmienię dwa razy wodę i powinno być dobrze. No. Zaraz będziemy testować, próbować. Się ochłodzi fajnie, żeby zatrzymać proces, proces parzenia. No. Super. Patrzcie na to, no, już się powtarzam. No, kiełbasa już wisi do obcieknięcia, schłodzona w zimnej wodzie. Dwa razy wodę zmieniałem. No, tak się prezentuje. Super. Jestem zadowolony. O, patrzcie, jak to wygląda. Zachęcam, róbcie w domu kiełbaski, to dużo nie kosztuje. Zawsze to zdrowie. Nie pchamy żadnej chemii, tylko tyle co w mięsie, a już na to wpływu nie mamy.
Piękna. Mm. Super. To jest kiełbasa śląska. Bo chyba o tym nie mówiłem. Przyprawy użyłem jak do śląskiej. A jest dużo w internecie, można sobie wygooglować, modyfikować, robić różne swojskie kiełbasy. Tą robię drugi raz, czy już trzeci i mi pasuje, jest dobra, smaczna. Dzieciaki lubią. No. Zbliżenie. Dobra. Zobaczymy, jak nasza kiełbacha wygląda w środku. Kroimy z dwa, trzy plasterki. Hmm. O, tak się prezentuje. Nie wiem, czy to widać. Super. Spróbujemy. No, powiem wam, że smakuje dobrze. Nie ma jak to swojskie. Swojskie zawsze smakuje lepiej. Jeszcze raz pokażę. No. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam. Do następnego.